Wesprzyj Akademię Samorządów Uczniowskich i przekaż 1% podatku.
Witam bardzo serdecznie w województwie łódzkim. Dzisiaj moimi gośćmi specjalnymi są Marcelina Ziółkowska i Jan Anyszewski. My dzisiaj sobie trochę porozmawiamy o nowym działaniu uczniów zaangażowanych w samorządność. Może niech sami zainteresowani o tym trochę opowiedzą.
No to może ja zacznę jako główny organizator. Mam nadzieję, że Marcelino nie masz z tym problemów. Łódzka Rada Samorządów Szkół Średnich, czyli inicjatywa rozpoczęta de facto w październiku ubiegłego roku. Jest to inicjatywa oddolna, organizowana przeze mnie i przez drugiego organizatora, Miłosza Wróbla, którego tutaj niestety nie ma, ale również go serdecznie pozdrawiam. Celem tego projektu jest głównie, tak z takich formaliów oczywiście, integracja samorządów szkół średnich, danie im możliwości do takiego właśnie nawiązania dialogu, jakby to pewien polski polityk powiedział, a także do możliwość stworzenia jakichś wielkich, może niewielkich, ale takich dość ambitnych ogólnowojewódzkich akcji. Tak jak na przykład organizowany aktualnie przez nas turniej esportowy, który jest już w takiej dość zaawansowanej fazie i niedługo rozpoczniemy rekrutację, także będzie jeszcze o tym dużo więcej informacji na naszym oficjalnym profilu na Facebooku. Ale cóż jeszcze mogę powiedzieć? Niedawno, bo 22 stycznia, czyli z tego co patrzę na kalendarz, to ponad tydzień temu odbyło się pierwsze posiedzenie właśnie Łódzkiej Rady Samorządów Szkół Średnich, na którym wybraliśmy nowy zarząd, przepraszam, prezydium, nie zarząd, bo zarządu jako takiego nie mamy.
Znalazło się dwóch marszałków, dwóch wicemarszałków i jeden sekretarz. Ponadto właśnie wybraliśmy po pierwsze pierwszą decyzję, jaką zastosujemy w naszej radzie, czyli podzielenie członków przydzielenie członków do różnych zespołów tematycznych, w których mogą się realizować w ich określonym temacie. Także właśnie wybranie akcji, jaką jako pierwszą zorganizujemy, jaką jest turniej esportowy na całe województwo łódzkie. I tutaj już przekażę głos Marceli, słowa, tylko napominając, że właśnie Marcela została jedną z przewodniczących, przepraszam, jedną z głównych marszałków Rady w prezydium. Proszę, Marcelo.
Dziękuję Ci za głos. No to od czego bym mogła zacząć? Przede wszystkim od tego, że jest to dla mnie niesamowite wyróżnienie, że w ogóle zostałam zaproszona na to posiedzenie, że zostałam też marszałkiem. Jestem bardzo dumna z samej siebie i myślę, że moja szkoła również jest dumna. No, a co do pytań, no to czekam na jakieś ciekawe i z chęcią na nie odpowiem.
Dobrze, to może żebyśmy się trochę bardziej zapoznali, tak na start powiedzcie, z jakiej szkół jesteście i w której klasie się uczycie?
A więc ja jestem z zespołu szkół powiatowych imienia Stanisława Staszica w Opocznie i aktualnie uczęszczam do trzeciej klasy w zawodzie technik mechanik.
To ja jestem uczniem pierwszego liceum ogólnokształcącego w Łowiczu imienia Józefa Chełmońskiego. Jestem na profilu humanistyczno-ekonomicznym.
Okej, to teraz trochę mi opowiedzcie może o tym, skąd sam pomysł na tą radę. Czy wśród uczniów wyrosła taka potrzeba jakiegoś wspólnego forum wypowiedzi i wy na tą potrzebę odpowiedzieliście? Czy po prostu był to szalony pomysł, który był po prostu potrzebny?
To może ja się wypowiem, jako już ja jestem tym głównym organizatorem, głównym takim ojcem założycielem. To był spontan, mówiąc tak kolokwialnie. Nie było jakiegoś takiego szerszego badania na temat tego, czy coś takiego powinno powstać, czy nie. Zresztą większość takich inicjatyw młodzieżowych bierze się ze spontanu, co mogłem już zaobserwować, dlatego także poszedłem za impulsem i stworzyłem coś takiego, przyłożyłem się do tego i wydaje mi się, że ma to jakieś szanse na sukces i na rozwinięcie się.
To czy macie jakieś doświadczenia właśnie stricte z działalności na rzecz samorządów uczniowskich, o których chcielibyście opowiedzieć? Czy może któreś z tych działań was zainspirowało do tworzenia takich struktur?
Chciałabym zacząć od tego, że w samorządzie uczniowskim działam już 3 lata. No i moja droga zaczynała się tak jak droga każdego, czyli małymi kroczkami. Najpierw oczywiście sztandar, jak to zwykle bywa, i pomoc przy różnych imprezach, ale dla mnie to było niesamowicie ciekawe, że mogłam wziąć udział w różnych uroczystościach pozaszkolnych, ale także różnych imprezach, które dla zwykłych uczniów nie należących do samorządu uczniowskiego były w ogóle nieosiągalne. I taki udział w tych inicjatywach naprawdę dał mi wiele doświadczenia, poznałam nowe osoby, nauczyłam się wiele nowego i później nadeszła druga klasa, tam już wiadomo startowałam w wyborach, już liczyłam na to, że jednak się dostanę wyżej. Co prawda się nie udało, ale powiedziałam, no trudno, spróbujemy za rok. Spróbowałam za rok i w tym roku zostałam przewodniczącą szkoły i mam zamiar wprowadzić coś nowego i właśnie tutaj Janek do mnie napisał: cześć Marcela, organizujemy taką właśnie radę. Mówię, kurczę, wow, to jest coś super, to jest coś niesamowitego, czego jeszcze nie było, bo u mnie przynajmniej w mieście nie działa żadna rada młodzieżowa. Więc żeby troszkę pokazać naszą szkołę z lepszej strony, oczywiście i tak już według mnie nasza szkoła jest niesamowita, ale żeby pokazać, co potrafimy, co samorząd uczniowski potrafi, stwierdziłam, że weźmiemy w tym udział i myślę, że takie działania, które pozwalają nam na spotkanie wielu nowych osób, na porozmawianie z innymi uczniami, z innymi rówieśnikami, są naprawdę przydatne.
Janku, czy może ty byś się chciał podzielić swoimi doświadczeniami z samorządności uczniowskiej?
Dobrze, no powiem szczerze, że z takiej działalności uczniowskiej, samorządności uczniowskiej nie mam zbyt dużego doświadczenia, ponieważ ogranicza się ono do bycia roku w sztandarze szkolnym, i to jeszcze w szkole podstawowej, a także do aktualnie już właściwie 4 miesięcy już w samorządzie szkolnym mojej szkoły średniej. To nie mogę tutaj zbyt dużo powiedzieć, natomiast jest jedna kwestia, która w pewien sposób zainspirowała mnie do stworzenia tej rady. To, że same samorządy bardzo często mają bardzo mało do gadania, mówiąc kolokwialnie, w kwestiach samorządzenia się. I to jest oczywiście zrozumiałe, że są uzależnieni od dyrektorów, aczkolwiek moim osobistym zdaniem ich autonomia w przynajmniej chociaż w takich kwestiach jak, nie wiem, jakieś akcje dla młodzieży albo na przykład, nie wiem, turniej w szkole sportowej, jak teraz w czasie pandemii, to powinien być jakby bez problemu forsowany, bez potrzeby tak mówiąc kolokwialnie, tłuczenia się z dyrektorem <laughs> na temat tego, czy jest to moralne, czy nie. No ale to rzeczywiście moje subiektywne zdanie na ten temat. A poza tym działałem w wielu organizacjach młodzieżowych, jak Ogólnopolska Federacja Młodych, czy też Fundacja na Rzecz Praw Ucznia, chociaż tutaj był trochę krótszy epizod. Ponadto brałem udział w paru inicjatywach młodzieżowych, jak Parlament Młodych Rzeczypospolitej Polskiej, czy Konferencja Młodych Liderów. No i mniej więcej do tylu rzeczy się to ogranicza.
To może opowiedzcie trochę naszym widzom o samej Radzie, czyli jak wyglądają struktury wewnętrzne waszej Rady i też trochę o planach na przyszłość, czyli jakie projekty zamierzacie realizować.
No dobrze. Mogę to zacząć, Marcelo, jeśli można oczywiście.
Zgadzam się.
<laughs> No to w takim wypadku, jeśli chodzi o same struktury, no to oczywiście na samej górze, właściwie nawet nie na samej górze, tylko tak trochę z boku, znajduje się ja jako główny organizator, czyli osoba, która stara się, żeby to wszystko trzymało się kupy, żeby to się nie rozleciało. Oczywiście tak mówię tak oczywiście hierarchicznie, aczkolwiek w teorii wszyscy jesteśmy równi, prawda? Dalej jest oczywiście Miłosz, czyli drugi organizator. Potem jest prezydium, czyli właśnie marszałkinie, między innymi Marcela, potem wicemarszałkowie, a także sekretarz. Potem są koordynatorzy zespołów i potem są członkowie zespołów oraz zwykli członkowie. Oczywiście to jest umowne wszystko, bo tutaj chodzi po prostu o sprawowane role, tak, to wszyscy są równi pod względem jakichś, nie wiem, przywilei, tudzież obowiązków. Każdy ma praktycznie no, takie same, czyli po prostu nie, czy nie, no, obowiązki ma oczywiście prezydium większe, aczkolwiek jeśli chodzi o przywileje, to każdy ma takie same. Ale idąc dalej, projekty, tak? Projekty, jakie zamierzamy realizować.
Dokładnie tak.
Tak, no to tutaj między innymi Marcela bardzo mocno forsuje projekt współpracy ze strzelcami, czyli jednostkami strzeleckimi, takimi młodzieżowymi, chyba jakoś tak to mniej więcej się nazywa.
Tak, ale to są także jednostki, przepraszam, że ci przerywam oczywiście, to są także jednostki, do których należą i dorośli ludzie, tak, instruktorami są dorośli ludzie, lecz oni po prostu tej młodzieży przekazują niesamowitą wiedzę i niesamowite doświadczenie, które może się przydać.
Czyli ogólnie jako cel Rady można ustawić, że po prostu mobilizowanie i motywowanie do działania młodzieży szkolnej, znaczy w wieku szkolnym.
Zgadza się, mobilizowanie Tak, młodzieży, nie tylko oczywiście samorządów, bo nazwa może być trochę zwodnicza, ale też ogólnie nawet zwykłych uczniów. Między innymi nie chwaliłem się o tym nigdzie, aczkolwiek planujemy też trochę poszerzyć funkcjonowanie Rady, nie tylko o samorządy, ale również o szkoły, które wchodzą w skład Rady, czyli o też zwykłych uczniów. I tak, no mniej więcej tyle.
Okej. Mówiąc o motywacji do działania, jak zapatrujecie się na całe to zdalne nauczanie, a konkretnie na działalność samorządu uczniowskiego w trakcie pandemii? Ponieważ sam trochę zauważyłem, że taki marazm i spadek motywacji, my jako Akademia Samorządów Uczniowskich staramy się jak najbardziej mobilizować i motywować do działania uczniów szkół. Właśnie w tym celu na przykład powstała ta seria Samorządowe Rozmowy. Dzisiaj jesteście moimi gośćmi, także również liczę, że pochwalicie się jakimiś ciekawymi rozwiązaniami na rozwój i motywację dla uczniów właśnie w tym ciężkim czasie, jakim jest pandemia.
No to jeśli można zacząć, to tak jak już wspomniałem zresztą, aktualnie realizujemy projekt turnieju esportowego na całe województwo łódzkie, co jest moim osobistym zdaniem idealnym wyjściem na ten marazm, na ten, że tak to brzydko nazwę, gnuśnienie w pewien sposób samorządów uczniowskich. I moim osobistym zdaniem, nawet z powodu takiej swoistej mody na takie turnieje, powinno to się odbyć w praktycznie każdej szkole, żeby dać taką możliwość kontaktu nowoczesności, w sensie, wiesz, nowoczesności rozrywki ze szkołą. Także to jest dla mnie rozwiązanie i dlatego to realizujemy. Aktualnie mam zespół do spraw graficznych, zespół do spraw mediów i promocji, czyli właśnie taki PR-owy, że tak to nazwę, zespół do spraw akcji charytatywnych i społecznych, czyli takiej współpracy właśnie z charity, jak to można określić. Mamy również zespół do spraw projektów, który właśnie opracowuje konspekty i jakieś plany tych różnych naszych realizowanych inicjatyw, jak na przykład właśnie ten turniej esportowy. A także mamy również zespół do spraw koordynacji, który koordynuje to wszystko, żeby to trzymało się jakoś kupy, prawda? Aczkolwiek, no tak, jakoś tak. I
Jasne. Czy macie jakieś rady dla kogoś, kto chciałby zacząć właśnie się tak bardzo angażować w życie społeczności szkolnej, czy który może właśnie ma jakiś pomysł na zmienienie czegoś w swojej rzeczywistości, ale za bardzo nie może się odważyć albo nie wie, jak się za to zabrać. Czy macie jakieś słowa dla takich ludzi?
Mam generalnie taki zestaw rad, który daję każdemu zaczynającemu działaczowi młodzieżowemu, bo o takich tutaj mowa, prawda? Czy mowa raczej o samorządowcach uczniowskich?
Myślę, że często się te tematy ze sobą zazębiają, więc jeżeli są to uniwersalne rady, to jak najbardziej chętnie ich myślę, że wysłamy.
No to są bardzo takie uniwersalne rady, żeby się nigdy nie poddawać. I to działa w każdym aspekcie. Czy to jakiejś swojej, czy to jakiejś pracy, czy to jakiegoś projektu, czy do swojej dziewczyny, czy to, nie wiem, na przykład no czegokolwiek innego, tak, żeby się po prostu nigdy nie poddawać, bo zawsze jest ta nadzieja, chociaż szansa, że coś się uda. Ja sam już się parę razy złapałem, że gdybym się poddał, to nic by się nie udało. Szczerze, ludzie mi od początku mówili, że nic mi się nie uda, a teraz proszę, organizuję taką radę na 30 szkół, także po prostu nie należy się poddawać i nie należy też słuchać innych w pewien sposób. Wiem, że to brzmi bardzo źle, ale nie należy, najmocniej należy słuchać siebie tutaj w serduszku. Zapraszam wszystkich uczniów samorządu uczniowskiego, wszystkie szkoły z województwa łódzkiego do naszej rady. Pogadajcie z dyrektorami. Napiszemy do was, wyślemy maila z formularzem zgłoszeniowym, a wkrótce też otworzymy się, mam nadzieję, na całą Polskę, co pozwoli nam jako tako się rozwinąć i również uczniom tutaj z Wrocławia do nas dołączyć.
No dobrze, tym akcentem kończymy nasz dzisiejszy odcinek specjalny prosto z województwa łódzkiego. Dla Was mówił Jan Anyszewski i Marcelina Ziółkowska. Ja Was zapraszam jak już tradycyjnie co tydzień i do zobaczenia. Cześć.